Dzień dobry w kolejnym odcinku z Przygód Szpakowa. Oczywiście jestem Biały Pan i zaraz sobie zasiadamy do tej pięknej trzydziestki. Ponieważ dzisiaj lecimy sobie z... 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 sianokosami. Tak naprawdę to trawokosami, bo ta trawa będzie przerobiona w kiszonkę, więc w sumie nie wiem, jak to nazwać. Ale sobie lecimy na jednej z moich łąk. Później polecimy sobie na żyto, które sialiśmy chyba w ostatnim odcinku, jak dobrze pamiętam. Więc naprawdę będzie, myślę, że będzie spoko odcinek też gdzieś tam właśnie około dziesięć minut. Te odcinki z tej serii będą, żeby to też nie było za długie. I na koniec, widzowie, pokażę wam moją odremontowaną sześćdziesiąteczkę. Naprawdę, no malinka, cud, miód i nie powiem co jeszcze. Kolor, kolor was może zadziwić. Bo naprawdę kolor wybrałem taki, że chyba nikt się nie spodziewał. Mm. Bardzo mało takich sześćdziesiątek jest, więc możecie się domyśleć, jaki kolor wybrałem. Yy, no słuchaj, jak powiedziałem, że bardzo mało, to na pewno będziecie się domyślać. Yy, czekajcie, żeby tutaj kosimy, powiem wam, że ta trawa to jest tutaj normalnie. To jeszcze dowiozłem w tamtym roku, to oj, będzie, będzie tej kiszoneczki trochę. Ale ja sobie tutaj kończę, bo tu gdzieś sobie zaczynałem. Podnosimy, wyłączamy, składamy i lecimy sobie na żytko ogólnie. A żytko to było tam chyba naprzeciwko pszenicy, widzowie, jak wszystko porosło. Mamy ogólnie maj yy, i na paru, ogólnie tam gdzie będzie, tam gdzie było żyto, w sumie to dwa żyta i taka mała łąka, na której chyba dzisiaj będziemy grabić, to będzie zasiana kukurydza, tak na kiszonkę, wiecie, albo na ziarno, jeszcze zobaczę, na co będę to zbierał, ale raczej na kiszoneczkę. Yy, powiem wam, że są takie dziury, że sześćdziesiątce to, przepraszam, sześćdziesiątce, w trzydziestce ośkę podnosi, nie? Ale jakoś sobie dajemy radę, tutaj sobie skręcamy i od, obok pszenica zaraz będzie nasza, więc w sumie gdzieś tam to zauważę. Naprawdę trzydziestka i ta kosiarka, no to coś pięknego, nie? O, tutaj sąsiady kukurydzy posiały. O, teraz <laughs> można było przez chwilę zauważyć. Yy, tak, to jest moje żyto. Mam, że to żyto takie wysokie porosło, że to jest praktycznie po kabinę w trzydziestce, nie? Także no... No także jest, jest spore, nie? Jest naprawdę spore. Yy, myślę, że tutaj ze trzy, dwa belki będą z tego pola, nie? Nie wiem, ile tego żyta. Pierwszy raz żyto ogólnie zasiałem. Nie, więc no... Zobaczymy, zobaczymy, widzowie. Czekajcie, tutaj to jeszcze ten wrześniaczek jest.
Teraz tak, teraz tutaj do góry. Ze środka to normalnie nic nie widać. Jak żem kosił pierwszy kawałek. Bo teraz jest ogólnie drugi kawałek, taki mały, mniejszy sobie zostawiam, tamten był większy. Yy, I grabić myślę, że będziemy sobie łąkę tym razem, nie żyto. Bo to żyto no jest jaki jest, tak. Yy, myślę, że z tych żyto i sianokosów to nie wiem, czy dwa odcinki nie zobaczę, czy nie zrobię. Mm, ale chyba będzie raczej jeden, no zobaczę, tak mówię. Mm, lecimy sobie, tu jeszcze taki mały paseczek został. Mm, no i w sumie co, zaraz kończymy, tylko jeszcze dookoła objadę. Tak naprawdę i to będzie chyba tyle ze wszystkich tych, co żem poskaszał. Hmm. A odnośnie to, to jeszcze pojawiły się nowe nabytki, do których wam chyba, nawet chyba już są na gospodarstwie. Oprócz jednego, ponieważ jednak gdzieś tam jeszcze w Polsce jest i no za niedługo przyjedzie tutaj do naszej wsi, czyli przyczepy. A resztę to was zaraz, zaraz wam pokażę, co kupiłem. Tylko sobie najpierw to, mm, tak sąsiadowy teren. Yy, tylko najpierw sobie tutaj dokończę to koszenie. To jest normalnie masakra. Yy. Zobaczcie, tam gdzie więcej, mniej tego żyta, takie mniejsze do pokosy. No ale dobra. Ostatni przejazd. Kończymy te żyto i sianokosy, trawokosy, tak jak mówiłem. Dobra, składamy i wracamy sobie, myślę, że tędy. Tutaj jedną pszeniczkę, zaraz zobaczycie sobie drugą pszeniczkę. Tam ogólnie chyba odcinka nie było jeszcze na tej pszenicy, więc myślę, że jakieś, nie wiem, żniwa podejrzewam, że tam tutaj będą. Więc każdy, na każdym polu chciałbym popracować, tak? Więc lecimy. A ogólnie też mam wsiany jęczmień, tylko wam chyba go nie pokazywałem. Teraz na wiosnę był wsiewany. A tutaj ładne ujęcie udało mi się złapać. O, tutaj właśnie to pole, co tutaj teraz mijamy. Yy, on był jakoś na wiosnę wsiany, wsiany w marcu bodajże, więc on będzie tak troszkę później. Taki, wiecie, wiosenny ten jęczmień, nie? Nie o zimę. O zimę to podejrzewam, że za miesiąc by my już kosili, nie? A ogólnie koło domu, jak podrosło ładnie pszenżytko, to dawie. Będzie, będziemy, o tam nawet bizona sąsiada było nawet widać przez chwilę. Czekajcie, ten wjazdek, bo to zawsze mi się mylą. No zobaczcie, jakie pszenżyto, nie? No myślę, że tak sześć ton tu będzie, to on tak lekką ręką, nie? Z tego pszenżyta. Hmm, czekajcie, cofamy. O, zgasimy go, nawet nie będę opuszczał. I przechodzimy do sześćdziesiątki. No jak widać, jest osprzęt, czyli mamy tura. A jeszcze malowałem sobie tutaj ładnie tą przyczepkę, plandekę dorobiłem. Mamy widły. No i co się pojawiło? Pojawiła się owijarka, pojawiła się prasa i pojawił się pług. No i oczywiście sześćdziesiątka to kolor zielony, no po prostu nie mogłem innej. Tutaj sobie tylko drzwi jeszcze otworzę. Tak mi się spodobał, że musiałem zielony.
Wiecie, tak sobie grzebałem tam po tych kolorkach, popatrzeć i tak dalej. No i tak mi ten zielony gdzieś wpadł, że... A tym jednym nowym jeszcze nabytkiem, co nie ma go w gospodarstwie, to jest przyczepa. I w sumie za te wszystkie nowe nabytki to zapłaciłem chyba dwadzieścia, dwadzieścia albo trzydzieści tysięcy, nie? Także no, czekajcie, prasa była za piętnaście, owijarka tam, nie, sorry, trzydzieści tysięcy. Yy, bo ogólnie sprzedałem sobie pół pola. Znaczy pole było dwuhektarowe i ja sobie hektar zostawiłem, pół sobie yy, hektar a sprzedałem za czterdzieści pięć tysięcy chciałem, yy, ale tutaj powiedział że pan taki, że co mu sprzedawałem, że ma taką małą łączkę, więc mógłby mi ją dorzucić, nie? No i właśnie sobie na nią teraz jedziemy. O, tutaj ta łączka i mówię, no dobra, tam czterdzieści tysięcy, więc jeszcze mam chyba jedenaście na koncie, bo coś tam wpłynęło. Nie? A no i remont sześćdziesiątki w sumie wyszedł za dziesięć tysięcy, to dziesięć tysięcy też kupili, więc dwadzieścia tysięcy na sześćdziesiąteczkę poszło. Mówię to tak, grabimy sobie i to mówię, z tego wszystkich hamulców chyba nie zrobiłem. Yy, z tego wszystkiego to nawet to pszenżyto dało się wjechać. No ale dobra, mniejsza już z tym pszenżytem. Yy, naprawdę nie wiem, trochę mała ta zgrabiarka tej sześćdziesiątki, ale za to prasa jest aż za duża. Myślałem, że ona będzie mniejsza troszkę, bo naprawdę jest, no, le-, lekko za duża, bym powiedział, a nawet nie lekko, tylko sporo. Kurde, muszę pamiętać, że tura mamy teraz. I tak szybko się nie złoży. No ale dobrze, bo tur był też potrzebny. Także nie wiem, podejrzewam, że owijanie i na przykład belowanie będzie w przyszłym odcinku, albo i orka, zobaczę, zobaczę. Orka też mogłaby się pojawić, szczerze. No nie, bo tutaj na tej łące też będzie kukurydza zasiana, nie? Na takiej małej łące i po żytach będzie kukurydza. A tą łąkę, co żeśmy sobie kosili na początku odcinka, ona po prostu będzie zostawiona na siano czy na coś tam, bo ogólnie bym chciał ruszyć z hodowlą. Yy, no i teraz pytanie do was, co mam zacząć hodować? Kury, świnki czy krowki? Bo na krowki mam taki super patent, znalazłem ostatnio, że są takie jakby igla, budki, coś takiego i tam wchodzi taki jeden, jedna krowa, czyli byk, co tam, co tam się wstawi tak naprawdę. No i wiecie, naprawdę kupiłbym na przykład pięć takich budek, no to pięć byczków czy krówek bym miał, nie? Więc możecie myśleć o tym. Świnki, no to pewnie jakąś zagrodę byśmy zrobili i tyle. A kury to nie wiem, kurnik jakiś drewniany bym postawili. No i to tyle, nie? Więc myślę, że te krowy chyba byłyby najlepszym rozwiązaniem, jeśli o to chodzi. Ale to zobaczę jeszcze. O pieniądze na te, na te budki to bym jeszcze miał. Ale widzę, że odcineczek zaraz kończymy. Więc w sumie co? Tu sobie cofnę. Ja się z wami pożegnam. Myślę, że trzymajcie się powoli.
Więc co? Do kolejnego odcinka z serii. Trzymajcie się. No i widzimy się w sobotę. Cześć!